Siemano, ziomalu i ziomalko, z tej strony Gabix i dzisiaj po prostu wchodzę na Brookhaven, a tutaj oczywiście upgrade'ik. A więc lecimy. Widać, że to jest upgrade filmowy. Wcześniej tak bo widziałam takie filmy, że możliwe, że będzie taki upgrade, ale jakoś mi się tym, tak jakoś tak było to obojętne. Dobra, Gabix musi wziąć tłumacza, bo ja po prostu naprawdę, ja naprawdę, no i właśnie no, muszę wziąć tłumacza, bo ja i angielski. Pewnie bym wtedy źle przetłumaczyła i była, no, nie byłoby ciekawie. Przetłumaczymy. Okay. Już. Okay. Aktualizacja studia filmowego. Nowy zestaw RIP Movie Studio. 6 wymiennych scenograficznych. 6 wymien... Huh? Do charakteryzacji. Aha, jakieś. Co? 6 wymiennych scenografii pokoje. Do charakteryzacji gabinet dyrektora i więcej. Nowe narzędzia do studia filmowego, megafon, klaps, co? A ja wiem, to takie co się mówi, akcja. Nowe rekwizyty studia filmowego. Krzesło dyrektora, worki z piaskiem, to? Skrzynia ze skarbami. Tego nie rozczytam. Coś złote. Stosy 3. Manekiny. Projekty nowego przystanku autobusowego. O, ja widzę już tam są nowe domy. Dobra. W ogóle to jest z filmu tego Emo versus Avatar jakiś tam. No ogólnie wiem, że ten emo nie wygląda emo. Wow! Ja cię kręcę. Brookhaven Studios. Myślałam, że to będzie inaczej, ale to też jest spoko. Znajdźmy sobie te nowe rzeczy. To chodzi... To jest ten klaps taki. Można... Przykład... Gabix. Ale fajne.
No fajna. A czy coś jest? Czekajcie. Aha, bo to po prostu mieć kolorek na przykład na taki. Dobra. Super. Ale ogrodzenie ładne. Tu można też napisać, zmienić napis. Zobaczcie. Gabix. Gabix Studio. <laughs> O, ja już mam pomysł na filmik, nie no. Kosz na śmieci. Ej, szkoda, że go się nie da otworzyć. Czy ten garaż się otwiera? Tak, ale fajnie, ale dobra, ja tu nie spoileruję. Dobra, wchodzimy. Co to jest? Tu też się pewnie otwiera. Szczęka mi opadła naprawdę. Patrzcie, jakie to jest takie realistyczne tutaj. Wow. To są te takie pokoje. Ten, tu jest jeszcze takie coś. What? Co to jest? Co są za dziwne rzeczy? Jakieś laboratorium? Dziwne. Tutaj co my tu mamy? Ale ładna restauracja, coś takiego. Nie no, Włochy, nie? Czemu tu jest palące się coś? Zamiast pięknej uliczki. Czemu to jest coś zepsute, bo tam coś innego pokazuje. Ale dobra, nie mam pytań. Taki domek. Ej, a tu się da wejść? A szkoda. <laughs> Ale fajne. Taka drabina. O kurczę, pająk, fu. Nie lubię pająków. Kamera. Wow. O, to jest to dyrektor. To krzesło. A tu można włączyć green screena. Aha, bo to są te do przełączenia. I bo to się tym przełącza, tym. Jakbyście nie mogli zmienić tego tutaj tła, trzeba po prostu tym guzikiem kliknąć, a Gabik tego nie ogarna. No i teraz mam piękną Francję. Gościu, idź mi, bo ja chcę tutaj przetestować. No i to jest green screen. A to tak wygląda. Tylko tu trzeba sobie green screena włączyć, ale fajna. No i tak to wygląda. Dobra, nieważne.
Ja tu mogę kamerować, zobaczcie. Fajne, fajne. To jest studio dyrektora, no super. Co to jest? Kartę trzeba mieć, ja nie mam karty. <laughs> Ja chcę tą kartę. Ja nie mam kartę, ja chcę kartę. Dobra, może tam u góry będzie ta karta. Co tutaj mamy? Przejście jakby na strych. What? Ło. Tutaj się pewnie wiąże z jakimś sekretem. Niezłe, ale ja nie wiem, jaką kartę tam trzeba mieć. Zobaczcie, to trzeba mieć jakąś kartę. Tu. Okej, chyba w propsach, jeżeli się nie mylę, coś powinno być. Ale nie jestem pewna. Bo już nie pamiętam, co tam było. Chyba jednak nie. Czekajcie. Chyba jednak nic nie ma nowego. Zakładki też nie ma, więc no, szkoda. Ale to studio filmowe jest spoczko, jakieś super też nie jest. Mogło być lepsze. Bo tak fajne jest, ale wiecie, ja często narzekam. Ale fajne jest, ale mogło być lepsze. Ja, kochani, liczę na jedną rzecz. Ja liczę, że te nasze konie w Star Stable, bo wiecie, że ja nagrywam Star Stable, ja koniara jestem, pierwsza klasa. Żeby te konie były jakieś bardziej realistyczne, że one miały sierść w ogóle. I zobaczcie, żeby ten koń się tak nie ruszał. Żeby był stęp, a nie jak chcesz wstępować, to robisz coś takiego. Kłus, galop i cwał. Ja wiem, że ja chcę wiele, żeby ta gra się w ogóle najlepiej zmieniła w Star Stable. Nie no, żartuję. <gasps> What? Ja cię kręcę. Ej. Przecież to było przed chwilą coś innego. Ja cię kręcę. I to są takie reklamy. Omg. Nie wierzę. Fajne. Podoba mi się. Ale kochani, żeby te konie były bardziej realistyczne, żeby był stęp, push, galop w ogóle i żeby w stajni był padok, był plac, żeby można było prowadzić konia, siodłać konia.
I żeby ta stajnia wyglądała jakoś inaczej, ja błagam. Bo to jak stajnia nie wygląda naprawdę. Czasami się zastanawiam, co to jest, czy to jest ujeżdżalnia, czy to jest padok. Czy plac. Naprawdę błagam, <laughs> Star Stable. Czemu ja... <laughs> I co wy to słyszeliście? Powiedziałam, błagam Star Stable. Błagam Brookhaven. <laughs> Błagam Brookhaven. O, tu jest jeszcze inna reklama. Fajnie. Podoba mi się ten upgrade, ale jakoś tak mógłby być lepszy. Ale kochani, spodziewać filmu, bo dzisiaj możliwe, że jeszcze wleci film. Bo mam nawet w miarę pomysł, ale nie obiecuję, ale możliwe. Możliwe, ale nie obiecuję. <laughs> Wiecie, że Gabiksy lubię ostatnimi czasy gadać. No. Dobra, sorry. Ale właśnie ja się dzisiaj z wami żegnam. Dajcie znać, czy podoba wam się ta aktualizacja. O, ocencie ją od 1 do 10. A ja się dzisiaj z wami żegnam. Pa, pa!